W sobotę minie 31. rocznica zbrodni lubińskiej.
Trzy osoby musiały oddać życie.
Polkowiccy radni w końcu na swoim. Przeprowadzka zakończona.
Poczułem się dobrze w tym obiekcie.
Piątek, 30 dzień sierpnia, Katarzyna Szatkowska, witam i zapraszam na informacje. Nigdy nie przypuszczałem, że ktoś z orzełkiem na czapce będzie na mnie polował, wspomina wydarzenia z 31 sierpnia 1981 roku w Lubinie Mirosław Młodecki, działacz Solidarności. 31 lat temu w całej Polsce odbywały się manifestacje w rocznicę podpisania porozumień sierpniowych. Ta lubińska okazała się rzezią zorganizowaną przez służby mundurowe komunistycznych władz, podczas której zastrzelono 3 osoby. W sobotę o godzinie 11 rozpoczną się w Lubinie obchody 31. rocznicy zbrodni lubińskiej.
Scenariusz manifestacji w Lubinie miał być taki jak w całej Polsce. W rocznicę podpisania porozumień sierpniowych lubinianie mieli przyjść do rynku, ułożyć kwiaty w kształt krzyża, odśpiewać kilka pieśni patriotycznych i pokojowo rozejść się do domów.
Chcieliśmy uzyskać, prawda, jak ludzie, czy się solidaryzują, ile ludzi przyjdzie i tak dalej. Ale nie po to, żeby walczyć, tylko przyjdą, złożą kwiatki, odśpiewamy, bo tak było proponowane. Odśpiewamy pieśń, wiadomo, no i zobaczymy, że jesteśmy i idziemy. No ale niestety ubecja się przygotowała, ZOMO się przygotowało.
Myśmy śpiewali i między jedną pieśnią a drugą okrzyki wznosiliśmy. Wypuścić internowanych, prawda, wypuścić uwięzionych, wypuścić Lecha, zamknąć Wojciecha.
Służby mundurowe miały jednak zaplanowany inny scenariusz 31 sierpnia 1982 roku.
Strzelali oni z gazowych granatów i z ogłuszających petard, prawda, i szereg innych, ale strzelali rykoszetem w bruk, że one skakały jak żabki.
Manifestanci nie spodziewali się, że może zostać użyta ostra amunicja. Do rynku przyszły całe rodziny, nie tylko działacze Solidarności. Były osoby starsze i dzieci. Lubinianie zostali zakleszczeni przez zomowców. Wszyscy próbowali uciekać.
Nigdy nie przypuszczałem, że będę oglądał, że ktoś z orzełkiem na czapce będzie na mnie polował, nie?
Strzały padały nie tylko z chodników, ale także z nadjeżdżających samochodów milicyjnych. Kilkadziesiąt osób zostało rannych. Od strzałów zginęło trzech lubinian: Michał Adamowicz, Andrzej Trajkowski i Mieczysław Poźniak.
Najprawdopodobniej chodziło o to, żeby złamać, żeby udusić to społeczeństwo, w jakiś sposób zniewolić i masz, jak to się mówi, pełną michę, to nie szczekaj i nie podskakuj, nie? No niestety, no.
Trzy osoby musiały oddać życie za to, żebyśmy w miarę coś zasmakowali.
W sprawie zbrodni lubińskiej zapadły prawomocne wyroki na trzech dowódców milicji. Skazany za kierowanie akcją ZOMO Jan M. do tej pory skutecznie unika więzienia. Ludzie, którzy wydali rozkaz użycia broni podczas manifestacji, do tej pory nie zostali ukarani.
Komisja Rokity odrzuciła, odsunęła pana Mameta od sprawy, nie? A to człowiek, który się przyznał, że strzelał z ostrej amunicji, z Nyski, gdzie otwarte drzwi były, z pozycji siedzącej na skrzyżowaniu przy dużej poczcie, nie? To dla mnie to był potencjalny zabójca Trajkowskiego i Poźniaka. No, obojętnie jak się tam tłumaczyli, że rykoszety się mogły odbić, nie? No ale strzelałeś z ostrej amunicji. Przecież jesteś milicjantem, to wiesz, co to jest ostra amunicja, nie? Że to zabija.
Podczas sobotnich obchodów, oprócz uroczystej mszy świętej, która odbędzie się o godzinie 12 w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa oraz składania kwiatów pod pomnikami i na grobach ofiar, odbędzie się tradycyjnie już festiwal Muzyka z Oblężonego Miasta.
Radni powiatu polkowickiego po raz pierwszy obradowali we własnej sali konferencyjnej. Przez 14 lat, od kiedy powołano ten organ samorządu terytorialnego, polkowickie starostwo nie miało własnego budynku, a sesje odbywały się w różnych miejscach, najczęściej w polkowickim ratuszu. Podczas pierwszych obrad w gmachu przy ulicy Świętego Sebastiana frekwencja była 100-procentowa. Większość radnych odwiedziła nowy budynek po raz pierwszy.
Po 14 latach funkcjonowania powiatu polkowickiego herby wszystkich należących do niego gmin znalazły swoje miejsce na ścianie sali konferencyjnej nowej siedziby.
Wreszcie możemy godnie zaprezentować te herby, a to jest pewien symbol oczywiście, bo to miejsce i te herby nieprzypadkowo tu się znajdują, bo mają wyrażać naszą tożsamość, nasze powiązanie i szacunek wobec gmin tworzących powiat polkowicki. My ciągle pamiętamy o tym, że bez tych gmin tego powiatu by nigdy nie było. To z inicjatywy tych gmin zrzeszonych w Związku Gmin Zagłębia Miedziowego doprowadzono do tego, że ten powiat w ogóle powstał. Teraz możemy za to podziękować.
Wcześniej sesje powiatowe odbywały się w polkowickim ratuszu dzięki uprzejmości Urzędu Gminy lub w akwaparku. Teraz w nowym budynku sala jest przestronna i funkcjonalna i przede wszystkim na miejscu.
Życzyłbym sobie tego, żeby tutaj decyzje, które będą zapadać na tej sali, były bardzo przyjazne dla mieszkańców i bardzo istotne dla powiatu polkowickiego.
Sala jest wyposażona w mikrofony i mównice. Oprócz stołu dla radnych są również miejsca dla zainteresowanych mieszkańców. Jest też zaplecze oraz wyjścia na tarasy.
Po prostu zapoznałem się tylko z salą, z akustyką, z nagłośnieniem w tygodniu. Myślę, że dzisiaj sesja przebiegnie normalnie. Mamy tylko lepsze samopoczucie, bo jesteśmy u siebie. To myślę chyba jest taki największy atut tego, że znajdujemy się Na swoim nie będą więcej, nie będziemy więcej się gdzieś tam tułać po innych salach.
Większość radnych odwiedziła budynek nowego starostwa po raz pierwszy. Nawet według starosty polkowickiego, który od jakiegoś czasu pracuje w nowym miejscu, mogli się oni czuć początkowo odrobinę nieswojo.
Na początku przez pierwsze 2-3 tygodnie się czułem tak bardzo jakoś jeszcze nijako, bo nie mogłem się przyzwyczaić do tego miejsca. Natomiast już w tej chwili poczułem się dobrze w tym obiekcie, już uważam, że go na tyle przyswoiłem, że jest wszystko ok.
Podczas pierwszej sesji w nowym budynku radni zajmowali się takimi sprawami jak zmiany w budżecie, projekt dotyczący nowej jakości doskonalenia pracy nauczycieli, czy też utworzenia Społecznej Straży Rybackiej.
Lubinianie mogą pomóc dzieciom chorym na autyzm. Wystarczy, że przyjdą na koncert organizowany 7 września w Centrum Kultury Muza w Lubinie i kupią cegiełkę w wysokości 15 zł. Imprezę organizuje Stowarzyszenie Przyjaciół Dzieci z Autyzmem i innymi zaburzeniami rozwojowymi w Legnicy. Podczas koncertu odbędzie się m.in. aukcja, z której dochód zostanie przeznaczony na terapię dla chorych dzieci. Będzie można licytować koszulki piłkarzy Zagłębia Lubin, biżuterię, a nawet profesjonalną sesję zdjęciową. Miesięczny minimalny koszt terapii dziecka chorego na autyzm to wydatek sięgający tysiące złotych. To kwota znacznie przekraczająca możliwości finansowe wielu rodzin dotkniętych tym problemem. Koncert w Lubinie ma być okazją do nawiązania kontaktu z rodzicami, którzy nie wiedzą o istnieniu naszego stowarzyszenia, mówi jego prezes Joanna Pyzińska.
Przez ten rok działalności ponad mamy na koncie dwa koncerty charytatywne. Cały dochód z tych koncertów jest przeznaczony na terapię dzieci z autyzmem. Współpracujemy z Centrum Terapeutyczno-Opiekuńczym Świat Kubusia w Legnicy i tam te wszystkie terapie się odbywają. Dzięki dotacjom firm przede wszystkim.
Takie cegiełki wejściówki można od dziś kupić w Centrum Kultury Muza w Lubinie. W trakcie koncertu odbędzie się aukcja, z której dochód przeznaczony zostanie na terapię dla dzieci chorych na autyzm.
Kto będzie występował, jeszcze nie zdradzamy, to niespodzianka. No i generalnie koncert ma spełnić rolę taką, że zbieramy pieniążki na terapię dla naszych dzieciaczków. Również rolę informacyjną, przede wszystkim będziemy mówić o autyzmie, że jesteśmy wśród Was. Będzie wystawa prac dzieciaczków naszych z arteterapii.
W dniu imprezy przed wejściem do Centrum Kultury Muza odbywać się będą specjalne ćwiczenia zatytułowane Oczyma i uszami autysty. Chętni będą mogli zobaczyć, z jakimi problemami na co dzień zmagają się chore dzieci. Koncert w Muzie odbędzie się 7 września o godzinie 18.
W niedzielę odbędą się dożynki powiatu polkowickiego i Związku Gmin Zagłębia Miedziowego. W tym roku gospodarzem imprezy jest Smardzów w gminie Jerzmanowa. Atrakcji będzie co niemiara, nie zabraknie tradycyjnego dzielenia się chlebem dożynkowym i prezentacji dożynkowych wieńców. Będą również występy zespołów folklorystycznych oraz koncert Roberta Rozmusa z zespołem.
Po raz drugi będą to dożynki Związku Gmin i Powiatu Polkowickiego. Zostaną one zorganizowane w gminie Jerzmanowa, która nie leży w granicach powiatu polkowickiego, jest jednak członkiem ZGZM.
Bardzo serdecznie zapraszam, bo to są dożynki Związku Gmin i Powiatu Polkowickiego do gościnnej gminy Jerzmanowa. Myślę, że mieszkańcy naszego powiatu i również zaprzyjaźnionego powiatu głogowskiego przyjadą na te dożynki w dniu 1 września. Bardzo serdecznie w imieniu zarządu, organizatorów zapraszam.
W ramach dożynek zaplanowano szereg tradycyjnych konkursów, na przykład na najpiękniejszy dożynkowy wieniec. Odbędzie się też inscenizacja dożynkowa. Impreza rozpocznie się w niedzielę 1 września mszą świętą, która rozpocznie się o godzinie 12 w kościele w Smardzowie.
To wszystko w informacjach. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do zobaczenia.